Pięknie mi się dzisiaj nagrywa. Dwa razy nagrałem filmy bez dźwięku. No dzień dobry. Dosłownie nie było mnie na tym kanale dwa tygodnie. Dwa! A w ciągu tych ostatnich czternastu dni zespół Mistrza Polski dość mocno igrał z cierpliwością swoich kibiców, więc aż żałuję, że tych spotkań po prostu tutaj nie omówiłem na bieżąco. Ale dzisiaj, mimo takiej nadal nie najlepszej postawy Kolejorza, Lechici zwyciężyli z przekleństwem stolicy Polski Dudelange dwa do zera po golu fantastycznym Velde i fantastycznym, naspalonym Ishaka. I muszę powiedzieć, że naprawdę dobrze się ten meczyk zaczął. Serio. Dużo natarć ofensywnych, fantastyczne uderzenie Weldinho, trafienie Rebocho tuż nad poprzeczką, czy chociażby minimalne chybienie Skórasia, ale z czasem się to trochę rozmywało, czego doskonałym przykładem może być po prostu potężny, najpotężniejszy przestrzał dość średnio grającego w ostatnim czasie João Amarala, bo było to naprawdę tak potężne pudło, że nazwałbym ten strzał po prostu pionowym, więc błagam, zobaczcie sobie gdzieś to <laughs> uderzenie w skrócie tego spotkania, no chyba że nie chcecie trafić do choroszczy. To nie oglądajcie. Druga odsłona wyglądała podobnie, sporo niedokładności, a wręcz bym nawet zaryzykował stwierdzenie, że momentami niezrozumiałych kopnięć. Kopnięć piłki. Bo ja naprawdę nie czaję, jak profesjonalny piłkarz z środka pola może jedynie dostawić nogę do nadlatującej do niego piłki, by ta piłka odbiła mu się od tej stopy i poleciała w dosłownie losowym kierunku z losową mocą.
Szczęść Boże dla tego człowieka i życzymy mu dużo zdrowia.
No po prostu to już nawet nie jest problem trenera, czy taktyki na mecz, czy zgrania, ale kwestia zaangażowania oraz skupienia na meczu. Piłkarzy bądź co bądź mistrza Polski, a nie zespołu, który w poprzednim sezonie ledwo co utrzymał się w naszej lidze. Także drodzy piłkarze Lecha, jeśli w przyszłości będziecie chcieli popisywać się podobnymi zagraniami jak te, o których przed chwilą mówiłem, to nie wiem, róbcie to na boiskach treningowych w trakcie treningów, czy nie wiem, w meczach wyjazdowych, gdzie akurat zatnie się transmisja, a nie w meczach na własnym stadionie, przed własnymi kibicami. No bo to po prostu nie wypada. No ale dobra, już tak bez wieszania psów. Fajny gol Ishaka na dwa do zera, fajnym wolejem, a jeszcze lepszą asystą Rebocho, chociaż w sumie nie wiem, czy była to lepsza asysta, skoro Ishak był na spalonym. Przy okazji szkoda przed tym rewanżem w Luksemburgu tej czerwonej kartki Milicia, która była zdecydowanie zasłużona i co jeszcze ważniejsze, zupełnie niepotrzebna. Niepotrzebna jak ewentualne emocje w tym spotkaniu w końcówce, które niestety były, bo nieco zamartwiałem się o, nie wiem, bramkę ewentualną kontaktową dla zespołu z Luksemburga, czy wyrównującą. A ostatnie spotkanie domowe w eliminacjach do UEFA Ligi Konferencji Europy z Reykjavikiem, no pokazało, że gol może paść dosłownie w każdym momencie spotkania bez wcześniejszego zagrażania. No ale dobra, dwa do zera. Do przodu przed rewanżem, do przodu z punktami w tabeli UEFA. Troszeczkę nam się mimo wszystko K K S prześlizguje przez te eliminacje, ale dwa zespoły dzisiaj zwyciężyły, także jestem naprawdę zadowolony. Mam nadzieję, że zobaczymy się z Rakowem i Lechem w fazach grupowych właśnie tych rozgrywek, bo już trochę się stęskniłem za dobrobytem pod względem liczby y, klubów w rozgrywkach międzynarodowych. Także błagam, wygrajcie to dla nas. Ja was zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam na Facebooka Tradaj po ankiety i nie wiem, jakieś posty, co tam dodaję. Informacyjne też. Yy, I nie zapraszam na Instagrama Tradaj, naprawdę tam nie zapraszam. <laughs> I zapraszam was do posiadania dobrego humoru, bo widzimy się jutro po meczach ekstraklasowych, bo już wracam na antenę. Niestety dla was. Cześć.